Największe ryzyko, jak się uwidoczniło w tym najnowszym raporcie we wrześniu Bank of America, to jest ryzyko kolejnej fali inflacyjnej i widzimy tutaj, jaka jest hierarchia w ogóle największych ryzyk, które są przed czwartym kwartałem wśród inwestorów zarządzających aktywami w Stanach Zjednoczonych. No i myślę, że chodzi o to, czy pojawi się w Stanach Zjednoczonych fala inflacji, która będzie odzwierciedleniem tego, co się działo w latach 70. Moim zdaniem to jest jedno z najciekawszych zagadnień, którym będziemy musieli się zmagać na rynkach finansowych pod koniec tego roku, ale myślę, że przede wszystkim w przyszłym roku, czy będziemy powielać ścieżkę inflacyjną. Dlatego też trzeba monitorować bardzo ściśle wszystkie dane dotyczące tego, co się dzieje na inflacji, ponieważ jeżeli się inflacja pojawi, to wszystkie te scenariusze teraz, które pchają aktywa na coraz wyższe poziomy, czyli obniżki stóp procentowych, no będą musiały być odłożone do lamusa, albo zamiast obniżek będziemy mówili o podwyżkach stóp procentowych z gigantycznymi konsekwencjami dla praktycznie wszystkich aktywów, które teraz są pompowane moim zdaniem przede wszystkim przez obniżki stóp procentowych, ale też oczywiście przez koniunkturę. Więc gdyby się okazało, że zamiast perspektywy obniżki w przyszłym roku mamy perspektywę podwyżek albo zatrzymania perspektywy obniżek stóp procentowych, byłby to czynnik mocno zachęcający do rynkowej, naturalnej korekty, która mogłaby się przerodzić w bessę, gdyby inflacja wymykała się spod kontroli i gdyby Fed zamiast obniżek robiłby podwyżki stóp procentowych. Moim zdaniem scenariusz był cały czas taki, że ta ścieżka nie będzie odzwierciedlona, powielona, jednak daje około 30-40% szansy na to, że może się tak jednak zdarzyć, że w przyszłym roku inflacja w Stanach przekroczy barierę 3%, a to w naturalny sposób uruchomi narrację o tym, że obniżki stop, a jeżeli inflacja będzie rosła, to zamiast obniżek to podwyżki stóp procentowych. Jeżeli inflacja nie przekroczy bariery 3%, to myślę, że w interesie całego środowiska zarządzających aktywami i wszystkich, którzy profesjonalnie do tego podchodzą, będzie to, żeby dowieść dobre wyniki na koniec tego roku. Więc jeżeli w październiku nie dojdzie do jakiejkolwiek większej, głębszej korekty niż 3% w Stanach Zjednoczonych, to moim zdaniem będzie coraz mniejsze prawdopodobieństwo, że ona w ogóle wystąpi w czwartym kwartale.